Усім привіт, я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогоднішнє відео буде досить коротким, але ми вивчатимемо два слова. So та Such. Звичайно, ці слова дуже короткі, але ну, на жаль, дуже часто носії української мови не обирають ну, правильний варіант, кажемо так. То по-перше зосередимося на such. І ми виживаємо such, якщо в другій половині речення є іменник. Навіть якщо перед іменником стоїть пригметник, ми все одно виживаємо such. Наприклад, we had such a good time at the party. Як ви бачите, тут у нас є іменник, саме time. to nam trzeba wyżywaty such. Jakby powiedziano, we had so good time, czy, so a good time at the party, to pomilka. Tutu u nas jest je time, to nam trzeba wyżywaty such. Co do so, my wyczuwajmy so, jak ścibudrogi półwini reacjnia, jest przykmetnik, a bo ale nie ma imiennika. Na przykład it's so hot i he drove so slowly. W pierwszym oryginie jest przykmetnik hot, a w drugim u nas jest prislidnik slowly. Ale jak wybaczcie w obok wypadkach nie ma imiennika. I zatem nam trzeba używać so a nie such. Najważniejsze pamiętać, że jak się u nas jest nam trzeba wyjeżdżać such, a nie so. I u nas jest chyba inny it was so nice weather. To pomogę, to problem. Czemu? Same to że u nas jest imiennik U nas jest weather. I to nam trzeba kazate, it was such nice weather. I to wszystko prawdopodobnie taki ma być. Um, w zasadzie, to wszystko. To, jak i zawsze, bardzo wam uh, dzięczny za uwagę. Jeśli masz jakieś pytania, proszę, um, napiszcie je w, w komentarzach. Um, ja bardzo mam nadzieję, że to był dla was korzystny. Pobierzcie um, się. Slava Ukrainy!